Gdy się Chrystus
Moi drodzy mieszkańcy, to już piąte nasze wspólne święta Bożego Narodzenia, z okazji których składam Wam życzenia jako burmistrz Wadowic. Czas biegł bardzo szybko, a my go goniliśmy z najróżniejszymi inwestycjami. Dużo tego zrobiliśmy, a efekty w swoich sołectwach i w samych Wadowicach oglądacie codziennie. Jednym z nich jest chociażby to lodowisko, które dokonało niemożliwego, czyli ożywiło nasz wadowicki rynek zimową porą. Zrobiliśmy wiele dla Wadowic, a zamierzamy zrobić jeszcze więcej. Będzie to możliwe tylko z Waszą pomocą, bo to Wy, mieszkańcy, jesteście motorem napędowym naszego działania. Wasze pomysły, wskazówki, życzliwość i wsparcie, jak również słowa krytyki są dla mnie bardzo ważne. I tego właśnie nam wszystkim życzę, abyśmy razem, wspólnie budowali nasze Wadowice, aby w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nikomu nie zabrakło zapału i energii do działania, do realizacji planów i marzeń, aby dopisywało Wam zdrowie i pomyślność, abyście na swojej drodze spotykali zawsze mądrych i życzliwych Wam ludzi. A na ten najbliższy świąteczny czas życzę Wam błogiego odpoczynku w rodzinnym gronie. Spędźcie ten czas razem, na wspólnym kolędowaniu, na wspólnych rozmowach, na spacerach, na naszym lodowisku. Kochani, zdrowych, radosnych i błogosławionych świąt Bożego Narodzenia dla Was i dla Waszych rodzin.
Wesołych świąt! Się narodził Zbawiciel wszego świata Odkupiciel.